Marka Lumi powstała po to, by spełniać potrzeby osób niewidomych i osób z wadami wzroku. System Lumifon są to płyty kompozytowe na bazie żywic. Materiał naszych produktów jest odmienny od stosowanych obecnie płyt betonowych. Osoby niewidome wyczuwają odmienność materiału, co pomaga im w odnalezieniu się w przestrzeni publicznej. Kontrastowe barwy naszych produktów pomagają osobom niedowidzącym spostrzec nasze produkty, na przykład przed przejściami dla pieszych, co jest bardzo ważne ze względu na bezpieczeństwo w ruchu komunikacyjnym. System Lumifon stwarza osobom niewidomym, osobom słabowidzącym i niedowidzącym przestrzeń komunikacyjną w poruszaniu się w, w przestrzeni publicznej. Koszt montażu płytek systemu Lumi nie jest droższy od montażu płytek betonowych dla osób niewidomych. Przy przebudowach nie ma potrzeby zerwania starych płyt betonowych. Wystarczy tylko przykleić nasze płytki dwuskładnikowym klejem żywicznym na obecną powierzchnię.